CAPAX DEI to termin, który oznacza, że człowiek został w taki sposób stworzony przez Boga, że ze swojej natury jest na Niego otwarty. Porównaj Katechizm Kościoła Katolickiego, punkty 27 do 30. Otwartość człowieka na poszukiwanie kogoś więcej niż on sam jest naturalną zdolnością i świadczy o istnieniu Stwórcy, który w ten sposób wpisał przy stworzeniu człowieka swój boski gen. Błogosławiony Honorat nazywa to biernym uzdolnieniem i nieświadomymi dążnościami, które czynią ludzi naturalnie podatnymi na przyjęcie łaski Bożej. W poszukiwaniu więcej. Tęsknota za czymś więcej przerasta nas, ludzi, i rozrywa od środka. Nieokreślone pragnienie czegoś wznioślejszego niż my sami jest z jednej strony dręczące, ale z drugiej mobilizuje do poszukiwania ostatecznego wypełnienia sensem. Nie wystarczy tu i teraz. Nie wystarczy samo życie. Nie wystarczy delektowanie się każdą chwilą, każdym pojedynczym kwiatem. Nie wystarczy, jeżeli pojedyncze chwile nie prowadzą do takiego momentu, gdzie już czas nie istnieje, do tego kogoś więcej. Co prawda, każda chwila jest ważna, potrzebna, nawet konieczna, ale niewystarczająca. Nie można się w niej zatopić, ponieważ można się zagubić. Ci zagubieni w dniu dzisiejszym, zatapiając się w każdej chwili, śmieją się od ucha do ucha w dzień, a płaczą nocami. A może boją się zapłakać, dlatego nawet nocami hałasują. I nic, i nikt na tym świecie nie może wypełnić pustki. A może boją się, że w ciszy, gdy dotrą do głębi własnej duszy, usłyszą to wewnętrzne wołanie za kimś więcej. Poszukiwanie zrozumienia i kogoś, z kim mogę dzielić życie. Stały niedosyt i pytanie, dlaczego wciąż jestem głodny i spragniony? Dlaczego płaczesz? Kogo szukasz?
Przeczucie ostatecznego spełnienia. Przeczucie, że jest ktoś, kto ociera łzy i liczy włosy na głowie, z kim prowadzi się nieustanny dialog. Przeczucie, że jednak jest jedna, trójosobowa odpowiedź na wszystkie pytania. Są to bardzo osobiste dowody na istnienie Boga.